Witam czytelników portalu sport.egit.pl. Jesteśmy po meczu 12. kolejki pierwszej ligi, w którym Stomil niestety bezbramkowo zremisował z Sandecją Nowy Sącz. Ten mecz odbywał się w fatalnych warunkach pogodowych, bo w Olsztynie od kilku dni pada, boisko było nasiąknięte wodą, ale te warunki na boisku złe były takie same dla obu drużyn. Stomil był drużyną przeważającą w tym spotkaniu, szczególnie w pierwszej połowie, bo miał kilka dogodnych sytuacji. Mógł zdobyć prowadzenie już w pierwszej połowie. Sandecja Stomilowi zagroziła w tej pierwszej części gry chyba tylko raz. W drugiej połowie obraz gry troszeczkę się zmienił, bo mniej więcej od 60. minuty Sandecja zaatakowała. Miała swoje sytuacje, przede wszystkim strzał Małkowskiego z rzutu wolnego, który został dany z dosyć sporej odległości i Leszczyński miał naprawdę problem z wyłapaniem tego strzału. Było też kilka strzałów, które Leszczyński musiał parować na rzut rożny. Ten remis jest jednak chyba stratą punktów dla olsztyńskiego zespołu, bo to spotkanie mógł spokojnie wygrać. Sandecja była zespołem dzisiaj słabszym, była do pokonania, zabrakło skuteczności, zabrakło zdecydowania w polu karnym, chociaż olsztynianie stwarzali sobie sytuację, między innymi Tomasz Wełnicki po rzucie rożnym w drugiej połowie no wyszedł w powietrze idealnie po dośrodkowaniu Kuna, bardzo dobrze strzelił, niestety trafił w bramkarza. W akcji meczu po dośrodkowaniu Ratajczaka Łukasz Suchocki, który wszedł w drugiej połowie na boisko, strzelał głową, no minimalnie nie trafił, tam powinna paść bramka, byłoby 1-0, a tak niestety Stomil tylko remisuje. W tym spotkaniu trener Łopatko musiał dokonać kilku zmian, bo przede wszystkim Wiktor Biedrzycki pauzował za żółte kartki i w środku pola zobaczyliśmy obok Łukasza Jeglińskiego jego starszego brata Igora, który dzisiaj wywiązał się ze swoich zadań. Zagrał poprawne spotkanie. Zamiast Wiktora Biedrzyckiego w roli młodzieżowca wystąpił Krzysztof Szewczyk z przodu obok Rafała Kujawy. No i niestety kontuzjowanego Arkadiusza Czarneckiego od początku spotkania zastąpił Tomasz Wełnicki i tych zmian musiał trener Łopatko dokonać przed meczem. Stomil tylko remis i tak trzeba nazywać ten dzisiejszy wynik, bo mecz tak naprawdę momentami był bezbarwny.
Bardzo nielicznie zgromadzona widownia mogła się nudzić. Były takie momenty, gdzie ta gra toczyła się w środku pola. To była taka typowa pierwszoligowa kopanina. Za tydzień przed Stomilem bardzo ważne spotkanie, może nie tak bardzo ważne piłkarsko, ale wizerunkowo, bo Stomil jedzie do Zabrza, do spadkowicza z Ekstraklasy. Górnikowi może nie idzie tak dobrze w lidze, jak oczekiwaliby tego działacze czy kibice, ale to zawsze jednak Górnik Zabrze, znana i renomowana firma piłkarska w Polsce, więc ten mecz zapowiada się bardzo interesująco, tym bardziej, że Stomil może pokusić się o zwycięstwo w Zabrzu. Miejmy nadzieję, że tak się stanie. Dziś ze względu na warunki pogodowe w takim nietypowym miejscu nagrywamy nasz materiał. Zawsze robimy to przy kasach na tle herbu Stomilu. Dzisiaj niestety pada cały czas, tak jak padało od kilku dni i padało w trakcie meczu. Więc weszliśmy sobie na schody prowadzące na stadion. I dzięki temu za mną w perspektywie możecie zobaczyć, jak wygląda w tej chwili boisko treningowe Stomilu, gdzie cały czas trwają prace. Niestety, tak jak sami widzicie, wygląda to dosyć kiepsko, bo jest tam dużo wody, dużo błota. Podobno w tym tygodniu miała być już rozkładana trawa z rolki, ale znowu pogoda i te prace zostały wstrzymane. Mam nadzieję, że warunki atmosferyczne szybko się ustabilizują. Jeszcze coś w tym roku będzie można zrobić z tym boiskiem, bo cały czas oddala się niestety perspektywa tego, że jeszcze tej jesieni piłkarze Stomilu będą mogli wejść na boisko treningowe przy własnym stadionie i tam trenować. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać w najbliższym czasie. A aura jesienna i właśnie taki mamy widok na boisko treningowe. Do zobaczenia.